Czy obecnie prowadzisz życie, o jakim zawsze marzyłeś, czy jesteś zadowolony z obecnej sytuacji? Jeśli osiągnąłeś punkt stagnacji w swoim życiu, czujesz się uwięziony lub zdajesz sobie sprawę, że nie wykorzystałeś w pełni swojego potencjału, nie jest za późno. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórym ludziom łatwo przychodzą dobre rzeczy w życiu? Czy to tylko szczęście, czy coś więcej? Wyobraź sobie, że możesz zmienić swoje życie, zmieniając sposób myślenia. Manifestacja oznacza dopasowanie swoich myśli, przekonań i uczuć do tego, czego pragniesz. Ale tu jest haczyk. Zacznij od przeprogramowania swojego umysłu. Często słyszę, jak ludzie mówią, że nie dostają tego, o co prosili, poprzez manifestację. Szczerze mówiąc, jeśli twoje manifestacje nie działają, najprawdopodobniej robisz to źle. Nie chcę brzmieć surowo, ale taka jest prawda. Manifestacja to potężne narzędzie, które naprawdę działa i nie tylko ja tak mówię. Liczne osoby z powodzeniem manifestowały różne rzeczy, stosując techniki, które z nimi rezonują. Wszystkim udało się przyciągnąć to, czego pragną. Kiedy słuchasz tego filmu lub czytasz coś, twój świadomy umysł staje się aktywny. Nasz podświadomy umysł aktywnie pracuje w tle, podczas gdy ty głównie używasz swojego świadomego umysłu do czytania tych słów i rozumienia ich znaczenia. Aktywnie akceptuje lub odrzuca informacje w oparciu o istniejące postrzeganie, które już masz o otaczającym cię świecie. Możesz przeprogramować swój mózg, aby dać ci determinację i uwagę potrzebną do stworzenia życia, które cię satysfakcjonuje i przynosi radość i pasję. Nasz podświadomy umysł jest kluczem do naszego sukcesu, a kiedy kierujemy nasz umysł we właściwym kierunku, możemy osiągnąć wszystko, czego pragniemy w życiu. Aby osiągnąć życie, o jakim marzysz, musisz podjąć decyzję, mocno się zaangażować i być zdecydowanym. To nie nasz potencjał kształtuje nasze przeznaczenie, to nasza determinacja do działania. Nie ma lepszego momentu niż obecny, aby odzyskać kontrolę nad swoimi myślami i dążyć do czegoś większego. Więc jak to robimy? Jak przeprogramowujemy nasz podświadomy umysł i manifestujemy wszystko, czego pragnęliśmy w życiu? Ale zanim zaczniemy przeprogramowywanie, chcę, żebyś wiedział, jak nasze stare programowanie wpływa na nasz umysł i jak doświadczenia, które mieliśmy w przeszłości, wciąż kształtują to, czego pragniemy i sabotują naszą manifestację. Przechowywaliśmy wiele wspomnień i uczuć w naszej podświadomości. Niektóre mogły być bolesne, a inne to dobre wspomnienia. Pamiętaj, że wszystkie te informacje pozostają ukryte pod twoją świadomą świadomością.
Zauważasz to tylko wtedy, gdy utrudnia ci to drogę do harmonijnego, spełnionego i owocnego życia. I jestem pewien, że wielu z was sabotowało się w wielu momentach swojego życia. Ważne jest, aby wiedzieć, że nie jesteś wadliwy lub skazany na porażkę bez względu na to, co robisz. Teraz nadszedł czas, aby usunąć lub przeprogramować te stare wiadomości i konflikty, które obecnie uniemożliwiają nam osiągnięcie naszej upragnionej rzeczywistości i bycie obfitym w życiu. Istnieje powiedzenie Henry'ego Forda. Jeśli myślisz, że możesz, albo myślisz, że nie możesz, masz rację. Wiele osób uważa, że manifestacja to jakiś żart lub przesądne przekonanie, a jeśli jesteś jednym z nich i myślisz tak samo, to masz rację, tak jak powiedział Henry Ford. A jeśli jesteś jedną z osób, które uważają, że manifestacja i prawo przyciągania działają zamiast jakiejś supremacji opartej na myśleniu religijnym, to też masz rację. Widzisz, podstawowa koncepcja rozpoczęcia manifestacji to przeprogramowanie twojego umysłu, aby techniki działały. I zasługujesz